Zetki od pracy wolą lenistwo i mieszkanie z rodzicami. Eksperci biją na alarm. Mój Boże. Zetki i milenialsi wyznaczają nowe trendy na rynku pracy. Zamiast rozwijania kariery zawodowej wolą realizować swoje pasje. Straszne. Eksperci biją na alarm, bo ich zdaniem taka sytuacja może być niezdrowa dla polskiej gospodarki. To są takie rzeczy, które zawsze warto sobie przetłumaczyć z korpolipkowego na ludzki, żeby w ogóle rozumieć, o co chodzi. Czy młodzi wolą mieszkać z rodzicami? No, sytuacje są bardzo różne. Niektórzy pewnie tak. I pewnie w wielu miejscach sprawdza się to świetnie. Ale cała masa młodych ludzi chciałaby już dawno wyprowadzić się od swoich rodziców, ale nie pozwala im na to ich sytuacja finansowa zderzona ze zjebanym rynkiem mieszkaniowym. Zjebanym przez ludzi walących do jednej bramki z tymi ekspertami opowiadającymi takie kocopoły. I uwaga, dzieje się to w sytuacji, w której większość tych młodych ludzi ciężko, no nazywając rzeczy po imieniu, zapierdala. Tu nie chodzi o żadną troskę o gospodarkę, o jakieś zagrożenie dla gospodarki, a już na pewno tym zagrożeniem nie jest nasze lenistwo. Nie z tym mamy problem. Tutaj chodzi o to, żeby cały czas robić nam ten wyrzut, żeby fabrykować w naszych głowach zgodę na niekończący się zapierdol. Co tam, że jesteśmy w topce najciężej pracujących narodów? Pracujesz za mało, za mało z siebie dajesz, musisz więcej z siebie wycisnąć. Pracujesz tak słabo, że teraz jeszcze jesteś zagrożeniem dla polskiej gospodarki. Ogarnij się. Wiecie, kto czuje się tak zagrożony, że aż musi produkować takie gówno w mediach? To nie polska gospodarka. Zagrożeni czują się ci, którzy z naszej pracy, z naszego czasu, z naszego życia, z naszego zdrowia doją jak najwięcej. To są ci, którym bardzo nie podoba się to, że coraz więcej ludzi orientuje się, zaczyna myśleć w ten sposób, że hmm, może życie tak mocno sfokusowane na pracy to nie jest dobry pomysł na szczęśliwe życie. Hmm?